Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i odcinku. Ja jestem Young Gamer, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak robić kolejne zadanie Fey Yoshidy z eventu Metaverse Champions Let the Hunt Begin. Zadanie będzie z gry Pet Ranch Simulator dwa. Zapraszam do oglądania. Pewnie teraz zapytacie, Young Gamer, co trzeba zrobić? Otóż wchodzimy sobie tutaj w, w tą zakładkę Metaverse Champions i tutaj mamy trzy zadania. Pierwszym zadaniem jest otworzenie pięćdziesiąt jajek. Możecie sobie otworzyć same najtańsze, czyli za pięćset, co będzie wynosiło was dwadzieścia cztery tysiące pięćset. Ja sobie je teraz otworzę. Okej, już mamy, trochę to potrwało. Drugim zadaniem jest zagranie w minigierkę Flying Pet Minigame. Jest to podróbka Fluppy Bird, ponieważ polega na tym samym, tylko że tutaj jest łatwiejsze. Musimy dojść do trzydziestej kolumny.
Okej, udało nam się. Ostatnim, trzecim zadaniem jest zagranie w minigierkę Meteor Dash i trzeba przeżyć tam sto sekund. Polega to na tym, że lecą meteoryty i musisz je omijać.
Late beats, this go crazy. Jimmy on the beat, boy.
Dobra, udało nam się. Też jakieś trudne to nie było. No i teraz, gdy mamy wszystkie trzy zaliczone, klikamy Get Prize. No i mamy. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w następnych moich materiałach. Elo!